Moi drodzy, przyszedł czas na wymarzony urlop. Ale życie pisze dla nas różne scenariusze. Czasem barwne i wesołe, a czasem smutne. Dlatego bądźmy ostrożni i rozważni w czasie podróży i wypoczynku. Uważajmy na obcych, nie obdarzajmy ich nadmiernym zaufaniem <clears throat> i cały czas miejmy na uwadze swój bagaż.
Jesteśmy policjantami z Komendy Stołecznej Policji i chcemy nauczyć warszawiaków reagowaniu.
Dzień dobry.
Niech mi pan uwierzy, że pracujemy w tym przez trzy lata i jest, jest pan pierwszym mężczyzną, który zareagował na jakąkolwiek kradzież.
Policjanci, chcąc sprawdzić, jak reaguje społeczeństwo w sytuacji, kiedy druga osoba siedząca praktycznie koło nich jest okradana, przeprowadzili taką prowokację. Wspólnie z Kolejami Mazowieckimi przystąpiliśmy do akcji mającej na celu propagowanie właśnie pozytywnego, bezpiecznego postępowania. Tak, abyśmy byli czujni, abyśmy zwracali uwagę to, co się dzieje nie tylko wokół nas, ale wokół innych osób, bo tylko w taki sposób możemy zapobiec takim przestępstwom. Bardzo ważnym elementem właśnie jest to, aby natychmiast zareagować. Często zdarza się tak, że jadąc pociągiem, chociażby z pracy czy z domu do pracy, po prostu przysypiamy. Widzimy taką osobę siedzącą, która położy torebkę lub przedmioty cenne, natomiast wykorzystują to właśnie złodzieje. Podczas tego krótkiego snu podchodzą praktycznie w sposób niezauważalny, w sposób taki perfidny, bezpośredni, biorą torebkę bądź telefon komórkowy i szybko oddalają się. I tutaj bardzo ważna jest ta właśnie prowokacja, co miało na celu właśnie sprawdzenie czujności naszych mieszkańców.
Pamiętajcie, kieszonkowcy nie kradną tylko gotówki, ale również dowody osobiste. Nie dajcie złodziejowi skraść swojej tożsamości.
Nie widziały pani mojej torby?
A to ten pan!
No, dzień dobry panią.
A, ja byłam, nie zauważyłam. W sensie byłam przekonana, że to ktoś kładzie.
E, jesteśmy z Komendy Stołecznej Policji i prowadzimy taką e, akcję bezpieczne podróżowanie pociągami, nie daj się złowić w sezonie. Liczyłam na panie, że panie mnie ostrzegą.
A, znaczy ja nie zauważyłam po prostu, więc byłam przekonana, że ktoś kładzie pani, a... Ale na przykład wczoraj na lotnisku e, byłam świadkiem, jak mojemu chłopakowi jakiś pan z tyłu powiedział, żeby nie trzymał portfela w tylnej kieszeni, bo łatwo jest e, go okraść w tym momencie, więc tak, tak.
Czyli go ostrzegł. E, warto ostrzegać? Warto reagować?
Tak, nie, no tak, tak.
Ale trzeba być świadomym tego, że teraz zmieniło się prawo na, na naszą korzyść. No, to znaczy, w momencie, kiedy reagujemy na jakiekolwiek przestępstwo, to jesteśmy chronieni jak funkcjonariusz publiczny, czyli na przykład policjant w tym wypadku.
O,
Także o tym trzeba wiedzieć, mieć taką świadomość, nie, nie bać się reagować.
no to dobrze wiedzieć.
Dobrze, więc warto reagować, tak?
Tak.
Będziecie przestrzegać innych, tak jak to zrobił ten pan wczoraj na lotnisku.
Tak, najbardziej.
Dobrze, miłego dnia.
Drogie panie, swoje torebki zawsze nosicie przed sobą i do tego zamknięte. A panowie, nie wypychajcie sobie tylnych kieszeni spodni portfelami. Pamiętajcie, żeby nie pokazywać zawartości swojego portfela. A karty bankomatowej nigdy nie nosicie z zapisanym numerem PIN.
Nie widział pan mojej torby? Przepraszam.
Jakiś pan wziął przewodu.
Dzień dobry. Jesteśmy policjantami z Komendy Stołecznej Policji i prowadzimy taką akcję, jak bezpiecznie podróżować i czy ludzie reagują na kradzieże. Ale wybiegła pani za mną i bardzo dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo.
Szkoda, że mężczyźni nie reagują.
Mężczyźni, właśnie, mężczyźni widzą, że kradną kobiecie torebkę i nikt nie reaguje.
To, co warte do podkreślenia, że podczas tych naszych tutaj działań, tej prowokacji, jednak osoby reagowały, podchodziły do tych, które spały, budziły je, mówili, że właśnie ten mężczyzna, który oddalił się przed chwileczką, poszedł w tamtym kierunku, zabrał jej torebkę. Tak więc to jest pozytyw na pewno, który, o który nam chodziło. W momencie, kiedy obywatel podejmuje interwencję, staje się automatycznie funkcjonariuszem publicznym i jakikolwiek atak przestępcy, złodzieja na jego osobę powoduje to, że potem dostaje, może on dostać zarzuty dotyczące czynnej napaści na funkcjonariusza.
Do wyjścia, no dobrze, niech pan mówi.
Ale brawo!
Drodzy Państwo, jesteście rewelacyjni.
Brawo, proszę Państwa, brawo.
My jesteśmy z Komendy Stołecznej Policji i szczerze mówiąc, to taka nasza profilaktyka.
Brawo, bardzo ładnie.
Jesteście Państwo no, jednymi z nielicznych, którzy
Kiedy pracujemy, na przykład w biurze, pamiętajmy o swoim telefonie, torebce, portfelu. Kiedy zachorujemy i jesteśmy w szpitalu, nie zostawiajmy wartościowych rzeczy bez opieki.
Jeżeli zdarzy się już taka sytuacja, że utracimy swoje dokumenty, dowód osobisty, paszport czy prawo jazdy, powinniśmy natychmiast zastrzec ten dokument w, w systemie bankowym. Wystarczy pójść do jednego oddziału bankowego, a banki między sobą wymienią się tą informacją i w ciągu kilkunastu minut e, cały kraj będzie wiedział o tym, że dany dokument jest zastrzeżony i należy uważać, jeżeli ktoś będzie chciał się nim posłużyć do zaciągnięcia kredytu czy kupna telefonu komórkowego albo do zrobienia jakiejś e, innej operacji. Musimy też pamiętać, że trzeba zastrzegać dokumenty w systemie bankowym nawet wtedy, jeżeli nie mamy konta bankowego.
dwadzieścia do trzydziestu procent Polaków nie ma kont bankowych, więc oni są szczególnie narażeni na to, że ktoś będzie próbował na ich nazwisko wyłudzić kredyt.
Zaburzenia rytmu.
Jeszcze nie aktywem.